You know there's more out there.
Witam wszystkich, z tej strony Libek i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek Rise of the Tomb Raider. I teraz sobie wykonamy grobowce. Jeden i drugi. Teraz możemy wejść, bo do tego pierwszego nam aparat tlenowy był potrzebny. Ale się tam musimy przenieść. Szybka podróż. No i mamy nasz grobowiec.
Teraz mamy aparat tlenowy, to możemy pływać do woli. Materiałów mamy pełno, jak widać. Ciekawe, co nas będzie czekało w środku. No, oby nas to na dół nie zwróciło. Szybko, Lara. Na razie się udało. No i mamy obóz. Na razie nic poza tym. Artefakt.
Puszka na zwój, zdobiona kością słoniową i kamieniami szlachetnymi. Ciekawe. Ktoś przytwierdził do niej pasek skóry i używał jej do przechowywania roślin.
Jak widać pułapka. Tu prawdopodobnie jest droga powrotna, tego nie rozwalimy. I tu kolejny artefakt.
Dzban z kości słoniowej. Zdaje się, że wykonano go z jednego kła. Prosty przedmiot, ale poziom szczegółowości zdobień jest imponujący.
Rzeki są pełne trupów. W dolinie przelano krew naszych dzieci. My przeżyliśmy, ale co nam pozostało? Wymarłe miasto? Zamordowani synowie i zamordowane córki? Czy pozostanie przy życiu jest oznaką odwagi, czy raczej szaleństwa? Ci, którzy polegli, zaznali spokoju. Kiedy nam się to uda?
Łaźnia. Celowo zatopiono to miejsce? Ach, tyle ciał. Co tu się stało? Nie widać śladów przemocy.
Czyli myślę, że trochę tutaj też będziemy musieć pokombinować.
Nie możemy pozwolić, by ciała naszych dzieci zgniły w promieniach słońca. Musielibyśmy jednak wykopać zbyt wiele grobów, a ziemia jest twarda. Nie potrzebujemy już odpoczynku. W tym miejscu i w wielu innych już nigdy nie zabrzmi śmiech. Cały świat zmieniliśmy w grobowiec. Zapewnijmy spoczynek zmarłym. Jesteśmy im to winni.
No i to jest ta droga powrotna. Zapewne. Tak. No i co my tu musimy zrobić? Tu do góry wejść nie wejdziemy. Tu jakąś łódkę mamy do pływania. Możliwe, że po tej łódce tam wejdziemy, ale... Aha, trzeba będzie się tak wciągać. Kołowrót zatopiony. Czyli jak zapewne trzeba będzie poziom wody opuścić.
Musi być jakiś sposób, żeby się tam dostać.
Pewnie to będzie na czas.
Udało się.
Mól trzyma się. Musi być jakiś sposób, żeby to unieruchomić.
Jeszcze porozglądajmy się, czy czegoś tutaj nie ma. Chyba nie. I tu, je, tu musimy się dostać. Tu co mamy? To samo. Tylko w tym problem, że tu kołowrota nie widać żadnego. Aha, dobra, już rozumiem. Łódka.
Kolejny odpływ, ale nie ma wciągarki. Hmm.
Jak nie ma, jak już jest.
Dobra, to już ostatnia. Przygotowano ich tu do pochówku. To masowy grób.
No i jesteśmy w środku. Czy już mam wystarczająco pieniędzy, żeby można iść do sklepu?
Stara księga. Zdaje się, że to podręcznik wspinaczki górskiej.
I teraz się udamy do drugiego grobowca. Szybka podróż.
Eee, kurczę, teraz gdzie on był? Tu chyba trzeba będzie się... Tak, to jest tu. Chyba dobrze idziemy. Zaraz zobaczymy. Tak, jest grobowiec. Tu mamy dokument, tu to. Ale będziemy się wracać jeszcze do tych obszarów, gdzie nie pozbieraliśmy wszystkiego. Zobaczymy, jaki ten grobowiec jest. Czy trzeba będzie myśleć, czy nie. O, trzeba zjechać. O, dobrze, że się nic nie stało. Ale Lara jest niezniszczalna.
Na pewno można jakoś przejść na drugą stronę. Może użyję liny.
Lara jest nie do zarysowania.
Hmm. Jakiś grobowiec.
Lara nie jakiś, tylko grobowiec.
Koszyk ze srebra. Początkowo służył z pewnością do celów dekoracyjnych, ale później był używany do noszenia zboża.
I kolejny obóz.
Niesamowite.
Katakumby Świętych Wód. Nie mamy punktów do rozdania, więc idziemy dalej. Mamy dokument.
Ktoś włamał się tu w środku nocy. Złodzieje zabrali monety, poprzewracali naczynia z oliwą i winem, bezczeszcząc przy tym wszystkich pochowanych tu ludzi. Boli mnie serce, gdy pomyślę, że są wśród nas ludzie na tyle bezwzględni, by sprofanować to miejsce dla doczesnych bogactw. Musimy znaleźć sposób, by chronić to miejsce, nawet przed własnymi pobratymcami.
Mogę użyć drugiej szpuli, by przyciągnąć tratwę bliżej wyspy.
Czyli co, będziemy musieli sobie tratwę przyciągać. Choć to nie tratwa, tylko łódka. Kurczę, naprawdę trzeba szybko. Tu coś mamy? Mamy.
Monety dla przewoźnika.
I dokument.
Jesteśmy wprawdzie daleko od domu, ale nie staliśmy się przecież barbarzyńcami. Gdy nasi bliscy odchodzą, a w ostatnim czasie odeszło ich zbyt wielu, okazujemy im należny szacunek. Kiedy nie mieliśmy jeszcze winnic i nie wyrabialiśmy wina, obmywaliśmy zmarłych wodą z jeziora. Kiedy brakowało nam krosien, nie mogliśmy tkać całunów, owijaliśmy tych, którzy odeszli w skóry. Zabraliśmy z sobą trochę monet, ale teraz bijemy własne, by umożliwić naszym zmarłym opłacenie przejścia na tamten świat. Żałuję tylko, że nie musieliśmy zapłacić za to wszystko tak wysoką cenę.
Kolejna łódka. To po to, żeby się na drugą stronę przedostać. Czyli tam.
Ach, w ostatnim momencie. No nie. Czemu tak? Już udało się. Co to miało być? To było bez sensu. Aha, tu musimy sobie sami kręcić. No ale nie powinniśmy spaść. No nic, no trudno.
Ciekawe. Balsamowali zmarłych? Złoty kielich, godny króla lub proroka. Wykonano go tutaj, w Kitieżu.
No i koniec grobowca mamy. Jeszcze zobaczmy sobie tą map mapę. Wszystko zebrane. To możemy wracać. Aha, czyli wróciliśmy się tu. A czemu my się wciągamy? Gdzie to było? Tu. Tu mieliśmy iść. I tu jest nasza ściana powrotna.
Nie! No już myślałem, że spadniemy. No i wyszliśmy z grobowca. Tu gdzieś mamy dokument. Gdzie on jest? No ale nie wiem, czy on nie będzie jeszcze zablokowany. Może i tak być, bo w niektóre miejsca nie dało się tam wejść. Odhaczę to i będziemy wracać najwyżej. A na razie... Gdzie jest moje, o, moje ognisko? Nie możemy zebrać. Tu jest ognisko, wiewiórki latają, szaleją. No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym.